Siemanko moi kochani widzowie, w dzisiejszym odcinku, jak widzicie na moim pulpicie, jest odpalona już zaraz FIFA 15. Dzisiaj chciałbym was przenieść trochę do tyłu w czasie, do roku 2014 i powspominać, jak to było kiedyś pięknie w tej grze. Oczywiście fani Realu pewnie zauważyli, że siedzę w fajnej koszulce Realu Madryt właśnie z tego sezonu. W takiej koszulce w sezonie 14-15 trenowali m.in. Karim Benzema, Gareth Bale i oczywiście Cristiano Ronaldo. Tak, w takiej zarąbistej koszulce. Naprawdę, te designy w 14-15 sezonie były takie zarąbiste od Adidasa, że to jest szok. Jestem bardzo szczęśliwy, że mam taką koszuleczkę. A teraz chodźcie, zabieram was do tej FIFA 15. Popatrzcie tylko na ten wstęp. Popatrzcie tylko na ten wstęp.
A very wet night in North London, and the rain continues to come down.
No sign of a break in the weather, and certainly no sign of a break in the rain. Well, they've gone further behind, and I'm afraid the fingers are being pointed at the goalkeeper.
Nie no, to było coś przepięknego, przepięknego te wstępy. Teraz już w FIFA tego nie ma, ale my zaraz wchodzimy do tej przepięknej gry. Widzicie? 2014 rok, Electronic Arts. Jaki to był piękny rok. To było chwilę po mundialu, kiedy ta gra wyszła. No i wchodzimy. Oczywiście muzyczki... O, ale najpierw przepraszamy, ale serwery do tej gry zostały wyłączone. No niestety, czas tej gry niestety minął na serwerach EA i od niedawna serwery tutaj zostały wyłączone po prostu, także online już sobie tutaj nie pogramy. No dobra. Ustawienia osobiste, tak. Wbijamy. O Jezu, jeszcze Leo Messi w sezonie 13-14 tutaj się nam wychyla w koszulce Barcelony. Te koszulki kiedyś były przepiękne z tych starszych sezonów. I patrzcie, tutaj ogólnie chciałem wam powiedzieć, że nie mam włączonej muzyki, dlatego że prawa autorskie by mi wywaliły filmik, dlatego mam wyłączoną muzykę, ale jeśli ktoś grał w tę grę, to pamięta, jaki to był piękny soundtrack w tej grze. O Jezu, o brazuka, brazuka. Czy wy to widzicie? Brazuka, piłeczka brazuka. Nie, to była taka wspaniała piłka. Jej design się w ogóle nie zestarzał. Kompletnie się ten design nie zestarzał. Możemy sobie tutaj karierę zrobić własną, jakiś nowy turniej, stwórz turniej. Ultimate Team, no który już oczywiście nie działa, wiadomo. Nie działa, bo nie działa, ale my chcemy chyba co? O Jezu, Lewandowski w swoim pierwszym sezonie, lewy w tych pięknych koszulkach Bayernu. To był pierwszy sezon Polaka w Bayernie, przepraszam. Jeszcze Dawid Alaba, dwóch, których już nie ma. Już niestety nie ma w Bayernie, albo istety. Ale cóż, Coś się kończy, coś się zaczyna. Obaj są w Hiszpanii. Match Day Live, konfiguracja. O, i ta koszuleczka Jamesa Rodrigueza. O, i tutaj numer Higuaina z Argentyny. A my co? Chicharito, o Jezu, jakie to wspomnienia wróciły tutaj. Dobra, to my co chyba? Gramy szybki mecz. I zrobimy tak. Zagramy Realem Madryt na FC Barcelonę, dlatego że w teraźniejszej FIFA już Camp Nou nie ma. Tutaj jeszcze było Camp Nou, więc możemy sobie powspominać. O, te czarne stroje były też zarąbiste i te pierwsze są naprawdę jedne z najlepszych z ostatnich lat. Barcelony tak samo. O, jakieś stare jeszcze. O, klasyczny strój. Ale co? Jeszcze Neymar oczywiście. Jaka mina Neymar, jakie tutaj ma, jaką on ma minę. Dobra, Neymarito. I teraz nostalgia. Uwaga, uwaga, Cristiano Ronaldo. Proszę Państwa, Cristiano Ronaldo w Realu Madryt. I te piękne jego zdjęcie, gdzie jeszcze był no młody, miał tutaj na tym zdjęciu 28 lat. Karim Benzema nadal Karim strzela do Realu. Bale, Gareth Bale już zakończył karierę. Niestety. Lukita Modric, nadal jest Luka Modric. Toni Kroos, świetny transfer. I tutaj James Rodriguez, jego pierwszy sezon po tym wspaniałym mundialu. To był ten jego pierwszy sezon po tym wspaniałym mundialu. Tutaj Marcelo, Ramos, Pepe, legenda legend. Ogólnie futbolu, tak samo Realu Madryt. Casillas, Casillas. Chicharito na ławce. Sami Khedira, Isco, Varane, Navas, Concentrao, Arbeloa, Ilara, Hesse. O, musimy Hesse wpuścić tutaj. Bo to miała być przyszła gwiazda. Niestety się tak nie stało. Za kogo? Hesse. Za Arbeloę chyba, albo... Nie, za Chicharito jednak. Albo dobra. No nie wiem, nie mam... Kurde, Khediry nie wykorzystam. Dobra, za Khedirę. Niech wlatuje. Fernacho Fernandez, tak. Tutaj drugi Fernandez. De Thomas, pamiętam go. On teraz chyba gdzieś skończył. Też chyba w hiszpańskiej. No dobra. O Jezu, jaki to piękny, przepiękny skład. Teraz ustawienia gry. 6 minutek damy. Klasa światowa. Klasa światowa. I damy wieczorową porą Camp Nou.
Czekajcie, 21 zagramy. Wzór murawy, Adidas Brazuca, Adidas MLS, to, tamto, der Bundesliga. Znaczy, nie, Bundesliga, nie, to nie była Bundesligowa piłka, ale dobra, nieważne. Lecimy Premier League, Liga BBVA, ale my zagramy jednak Brazuką. Jednak ta piłka ma w sobie coś przepięknego, żeby nią grać. Tak jest. Jeszcze ustawienia gry, zobaczymy, co tutaj da się. Kamera domyślna, domyślna. O, domyślna. Ustawienia wizualne. Zasady. Zagrania ręką też. Dźwięk polski. O, jeszcze Szpaku tutaj komentuje. Dobra, proszę Państwa. Przechodzimy do tego pięknego meczu. O Jezu, i te treningi jeszcze. Cristiano w Realu. Nie no, to jest przy... Jak tutaj trafić, ej? O. Patrzcie, patrzcie go. No, ale jak to trafić? No nie, no coś ja nie wiem. A z fałsza? Ty, poprzeczka. A z fałsza jakoś? Nie, nie da. Cristiano, weź coś strzel. O, mamy, dobra. Przechodzimy dalej. Camp Nou, proszę.
Dzisiejszy mecz komentują dla Państwa Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Mamy nadzieję, że czeka nas 90 minut ciekawego widowiska.
No, też mam nadzieję.
Komentowanie takich meczów to świetna praca.
No dzisiaj masz okazję sobie pogadać.
Camp Nou, jak mi go brakowało. Ten skład. Leo Messi, Suarez, no popatrzcie sami, no jaki to był przepiękny skład, który wygrał Ligę Mistrzów. No przepiękny skład. O, Cristiano, Karim, Gareth.
Real Madryt to wielki klub, ale ma godnego rywala w Barcelonie. Historia El Clasico to są wydarzenia nie tylko sportowe, ale historyczne, społeczne dla Hiszpanii.
Tak jest, to jest nasz składzik. Nasz piękny składzik.
Reprezentujemy nie Hiszpanię tylko, ale całą Europę, cały świat.
Dobrze, ale jeszcze przed tym muszę poprawić, żeby tak nie było głośno z tej gry, bo żebyście mój komentarz słyszeli, przepraszam. Komentarz dajmy na piątkę, konferencję może okrzyki zawodników na dziesiątkę, efekty dźwiękowe na piątkę, trybuny na szóstkę. No dobra, i zobaczymy. I gramy, co?
Transmisję na drugą półkulę, transmisja do Azji, do Japonii, do Chin. Przecież tamte kluby mają swoje
Oj, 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 źle piłeczka. Źle, a czekajcie, ja jeszcze tutaj... Ja jeszcze muszę trochę to ściszyć, bo się boję, że nic mnie nie będzie słychać. Dźwięk. Komentarz na czwórkę.
Trybuny na czwórkę. Trybuny na trójkę. Dobra. Dobra. Tak, to był ten sezon, kiedy Barcelona wygrała Ligę Mistrzów. Znaczy oni wygrali tam potrójną koronę, co nie? O Messi jeszcze, o jest.
Wysokie podanie.
O nie, mamy kłopoty. Dobrze, nie trafił na szczęście Neymar. Neymar, zobaczmy o Jezu, i te powtórki, to było naprawdę... Jaka dobra jakość jest na tamte... Bo to była ta FIFA na nową generację, nie? O nie! Nie, no! O Boże, na szczęście Neymar znowu nie trafia.
Naprawdę żenujące uderzenie.
No, Szpakowski dobrze to skwitował, że to było żenada ze strony Neymara, ale żenada z naszej strony też była. No, kto to tam? Carvajal. No, zagraj. Kurde, ciężko mi się tutaj... Ciężko mi się gra w tę grę, bo już grałem pierwszy meczyk przed tym filmikiem i powiem wam, ciężko mi się gra. To jest kompletnie inna gra niż FIFA 23. Naprawdę jest duży, duży przeskok, jeśli chodzi o grywalność, nie?
Wysokie podanie.
Jest! Patrzcie, patrzcie, Cristiano! Aj, niestety. Jaki to jest przeskok w grywalności. Grafika też się zmieniła, ale też jest tutaj dobra grafika.
Może Hiszpanii przez warunki.
To nie jest takie coś słabego, jak była FIFA 11 albo FIFA 13 na przykład.
Też się Barcelony. Chyba wiem, z jakiego powodu. Niektórzy
Widać przeskok między tymi latami, dosyć duży.
język kataloński, ale to już jest złośliwość.
I co, rożny? Messi tam... Messi sygnalizuje, że będzie rożny, tak? No, a te Camp Nou to jednak piękny stadion, naprawdę. No uwaga, no weź tam. Mam nadzieję, że nie przegramy tego meczu. No do Cristiana. No jo, ty jesteś dobry, ty. Co to był? O Jezu, jeszcze Suarito. A Suarito wtedy miał... On nie grał, dopiero mógł grać chyba od października, albo tam nawet, albo dłużej, bo on miał karę, zawieszony był na 3 miesiące za ugryzienie tego Chielliniego podczas mundialu w Brazylii w właśnie 14 roku. Dobra piłeczka teraz do... No i tam na główkę! A niestety. No wyjdź, wyjdź piłko. Niestety utrzymała się. A dobra, mamy piłeczkę. FIFA 15 na banerach stadionu Camp Nou, no naprawdę. To było, FIFA 15 to było coś naprawdę, nie? Ja osobiście najlepiej wspominam FIFA 13-14, ale 15 też ma to coś w sobie, że fajnie się do niej wraca.
Świetnie Leo Messi jak
No teraz Cristiano z Messim.
się oczarować.
Oni wtedy byli w swoim prime, jeśli chodzi o statystyki strzeleckie. Niestety Chris już jest w Al Nassr, Messi jeszcze podobno wróci do Barsy. No nie, uff, na szczęście, Suarez. No Suarez, ale ty masz dziwną, dziwną twarz tutaj. Dobra, Casillas wybito. No, no, no nie, no znowu do nikogo, ty. O, dobrze. A się tutaj dziwnie biega w tej grze, no kurde, no jakie tutaj dziwne czucie jest. Zagraj tam do Chrisa. No nie, no Cristiano, to... Ty w tobie w takim sezonie się takie błędy nie zdarzały. A jeszcze James próbuje.
Ronaldo poza boiskiem.
No gdzie jest Chris? Chris, zrób coś. Mam nadzieję, że ty tutaj strzelisz, bo... O, dobrze. No wypuść tam Bale'a. Bale, strzelaj. Nie strzelaj. Nie chciał strzelić, nie wiem czemu. No, Cristiano, no jak mi szkoda, że Ronaldo odszedł w tym 18 roku do Juve, bo miałby na pewno jeszcze, nie na pewno, ale miałby większe szanse na złotą piłkę jeszcze jedną, większe niż tam w Juventusie niestety. Potem ta kariera od momentu czasu transferu do Juve szybowała po prostu w dół. <clears throat> Trzeba zobaczyć po prostu gdzie. No nie, uff, ale mamy szczęście, duże szczęście. Andrzej Iniesta nie strzelił. Dobra, dobra piłka. No James, zrób coś. Kurde, naprawdę. No Marcelo, on był wtedy w gazie, ten człowiek. Luka, może z daleka, Luka. Może Karim coś, z główki Karim Benzema. La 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 la. Karim Benzema. I te włosy, i ta fryzurka, jeszcze bez brody. O, Toni Kroos, rudawy chłop, ty. Toni Kroos, rudawy chłop. O Jezu, ten skład. Claudio Bravo nie ma odwzorowanej twarzy? Przepraszam bardzo, a dlaczego? Przecież to jest Barcelona. Zobaczmy tutaj na Luka Modric z krótkimi włosami jeszcze. Ale on to z baniaka walnął. Myślę, że słabe zachowanie po prostu też Claudio Bravo. Moim zdaniem. Tak jest. I te magisty, Nike Magista, te Ronaldo, to były korki. To było marzenie każdego młodego chłopaka, który grał w piłkę. Takie koreczki. Te specjalnie... Karim Benzema. No jak mówiłem, te korki to było marzenie każdego młodego chłopaka, który grał w piłkę, bo one były te nowe ze skarpetą tak zwaną. Teraz już jest trochę mniej tych skarpet, ale wtedy... Co? A za co karny? Przepraszam.
Za co karny? Aha, ty! No fajny karny, typowy. I ta trawa, ty. Typowy karny. No i Messi. Typowy karny dla Hiszpanii. No i Messi staje przed szansą. I kto teraz będzie górą? Ja mam nadzieję, że my. Oj, Dudek Dance? Co? W prawy. Kurde, w lewy strzelił. Sresi. Ja cię chrzanie. No i strzelił się, cieszy, Camp Nou całe. No nie, niestety przegrywamy, ale... No Messi zrobił to po mistrzowsku.
To 11 to jeden z najlepszych w świecie
No Messi zrobił to po prostu po mistrzowsku. Oj, nie, nie, nie. Cristiano, musisz na to odpowiedzieć. Cristiano, do dzieła, proszę cię bardzo.
El Fútbol Club Barcelona.
Ej!
En el minuto 39, número 10, Messi.
O! Faul dla nas. I dobrze.
Czy będzie na przykład kartka?
Dobra, zagraj tam do Krosa, jo? Ja, do Krosa.
Toni Kroos.
No i na baniaka, do Ronaldo.
Niestety nic z tego nie wyszło.
No ej, piłkę utrzymał. Piłkę utrzymał.
Suarez. Andres Iniesta.
No uwaga, bo coś bardzo... Ta klasa światowa dla mnie jest za trudna na...
No, może zachować pole karne.
Ty! Uff, dobrze wybił. No do Bale'a tam. Bale, dawaj, speeda.
Se ha perdido mucho tiempo, así que se añadirán 5 minutos.
No... No, dobrze. Bale'a sfaulował, gwiźdźcie mi tam, ale te koszulki były O, żółta.
I sięgnął po żółtą kartkę.
Dla kogo? Dla Alby? Jordi Alba. Kontuzja, Gareth Bale kontuzjowany, niemożliwe. Niemożliwe, no to co? Chyba czas na Hesę. Przecież to młoda gwiazda, która ma wchodzić. Znaczy wschodząca gwiazda, no chyba Hesę, no ale Gareth Bale kontuzjowany. Jeszcze Keylor Navas na ławce, ty. No to co, Hese, tak? No sfaulował nam Bale'a, no co za potwór. No jak on się wywalił. No dobrze, no. No Hesse, pokaż co potrafisz. No nie, no aż wkurzony jestem, że tak podałem. Pamiętajcie, że jeżeli ten filmik wam się spodoba, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, suba z dzwoneczkiem i napiszcie komentarz, jak wy wspominacie FIFA 15 i czy to była waszym zdaniem jedna z lepszych FIFA, czy może nie. Dobra, pierwsza połowa skończona, 1-1. I Gareth, no mamy mizerne strzały.
Żadnej z drużyn nie udało się uratować.
Zabrakło przede wszystkim zimnej krwi w akcjach podbramkowych.
Ale oni też. Czy robimy jakieś zmiany? Na razie nie, nie potrzeba.
Mimo to w drugiej połowie liczę na
Dobra, wchodzimy w drugą połowę jak po swoje. Weźmy wysoki pressing.
Spotkania.
Tutaj był autobus. Autobus można było stawiać, patrzcie. Widzieliście to? To były te czasy. Dobrze, Kroos tam. Czyści. No nie, no ja się boję. O! No kurde, czemu on tak traci tę piłkę? Co to jest za sterowanie?
Lionel Messi.
No to się w ogóle mu się nie klei ta piłka do nogi tym piłkarzom. W FIFA 23 tak nie ma, ty.
Ładne dośrodkowanie.
Ej, uwaga tam. Dobra.
Rodriguez.
Hej,
Luka Modric.
To był ten czas, kiedy Cristiano w 14 roku pracował na swoją złotą piłeczkę, którą później zdobył za ten rok 2014. To był piękny moment, bo wtedy wygłosił swoje legendarne Si na ogłoszeniu zwycięzcy złotej piłki za rok 2014. W ogóle ten rok 2014 to jest dla mnie przepiękny rok mojego dzieciństwa, bo wtedy kończyłem swoją podstawówkę i wchodziłem do pierwszej klasy gimnazjum. I to był czas, gdzie jeszcze oczywiście Mundial w Brazylii był, czas, gdzie Cristiano Ronaldo i Messi byli najlepszymi piłkarzami oboje na świecie. Byli w swoim prime, bili się o najwyższe trofea. W 14 roku Cristiano zdobył Ligę Mistrzów z Realem, a w 15 roku Leo z Barcą. Także to były przepiękne czasy dla futbolu, dla roczników takich jak ja, czyli 01, 02 i tak dalej. Bo to były przepiękne czasy po prostu Cristiano i Messiego. No co oni tak słabo grają, ty?
Ładnie wymieniają podanie. Ładna dwójkowa.
No nie, uwaga! Nie, no i mamy, przegrywamy 2-1.
Social de Manuel Torres séptimo cumpleaños con nosotros.
Suarito.
Felicidades, chavalote.
No i strzelił Suarito, niestety. No nie, te... Naprawdę, to jest... Te poruszanie się tych piłkarzy, ja tego nie mam wyczutego i to jest takie słabe. Dobra, bierzemy ofensywny i idziemy na całość. No czemu on już traci tę piłkę? Kurde, weź mu.
Andrés Iniesta.
Co za dziady, no patrzcie na nich. No weź go tam. Ej, spalony, spalony, dobra, i tak nie będzie. Spalony.
Se está produciendo un cambio.
O, Raki... Xavi, <laughs> oh my god, kogo moje oczy widzą?
Hernández.
Xavi Hernandez, ty, nie, teraz to jestem zszokowany. Ja o nim zapomniałem, że on grał. A teraz jest trenerem Barsy. Trenerem Lewandowskiego w Barcelonie. Nie, no to.
Wymiana podań. Ładnie grają. Taka klepka w języku piłkarskim.
No weź tam do Cristiano, no coś Cristiano weź coś graja. Dobra, bierzemy super ofensywny.
Ale jeżeli chcą wygrać ten mecz, muszą przestać podawać piłkę do bramkarza.
Mam nadzieję, że uda się zremisować, a później karne może jakieś. Ej.
Iniesta.
Najpierw trzeba piłeczkę odebrać.
Świetnie teraz piłka wysoko podana do Messiego.
Bo już czasu... O, Messi, dobrze ci tak.
Se va a producir un cambio.
Kto wchodzi?
Prowadzenie potrzeba nowych sił na boisku.
Kto wszedł? Rafinha. O, Rafinha za Iniestę. Ale nie ten Rafinha obecny, tylko ten... Kurde, drugi. O nie.
No i mamy rzut wolny, będzie groźny.
Tylko nie czerwoną, panie Turek.
Bez dwóch zdań zdecydowało się na żółtą kartę.
Dobrze, żółta może być tam. Suarez dziewiątką. PP. Dobra, idziemy się ustawić na słupek, nie? Messi będzie lutował, ale na szczęście mu się nie udało.
Załamany na tym niecelnym strzałem.
Jak?
Cambio en el terreno de juego.
O, Neymar wchodzi, Pedro. Neymar schodzi i Pedro wchodzi. A Messi jeszcze jaka młoda twarz wtedy.
Rodriguez.
Teraz to już dziadek się robi. No czemu Karim? No czemu ty tak podajesz, gówniano? Toś Cristiano w tym meczu w ogóle nie istnieje, ty. Dobrze tam.
Rodriguez.
Cristiano. Może weź tam. No nie, no to parodia.
Przynajmniej dla niego. Sergio Busquets.
Nie no, to...
Pedro.
Niestety Cristiano w tym meczu wyjdzie, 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 dobra.
Od rzutu z autu.
Dobra, bierzemy atak całą drużyną, bo co mi szkodzi, nie?
Cristiano Ronaldo.
No.
Benzema.
No i patrz, po co tam podał. Ja nie chciałem tam podać, ja chciałem do bliższego.
Lionel Messi.
No Messi, weź ty dziadku. Znaczy wtedy jeszcze młody, sorry. Bo ile on miał? 27 lat chyba miał wtedy.
Zdecydował się dośrodkować.
Jeszcze młody zawodnik był. Teraz już za niedługo skończy swoją karierę piękną.
Tego spotkania
Emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj
oddaje.
No nie, Hesse był przed taką sytuacją.
Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego.
No może teraz coś. Ty, Cristiano tam wchodzi. No nie, no Suarez jak dziecko obiega. Dobra, kosę tam. Dobrze.
Sergio Ramos.
Sergio. No nie, no i... Dobra, o. Dobrze.
W tym meczu to wciąż sprawa otwarta.
Niewiele do zakończenia. Oto
No, Cristiano! Słupek, poprzeczka, cokolwiek. Teraz sztuczeczki.
jest Ronaldo. Fantastyczna wysokości zadania zażegnał niebezpieczeństwo.
Jezu, słupek Cristiano. No nie, no. Ten źle podał. No błagam, ja chcę gola strzelić, dajcie mi. Cristiano był tak blisko z główki.
Ładne dośrodkowanie. Dośrodkowanie w celu obrony. No i Cristiano.
Ale wiecie, co ja zrobię? <clears throat> Ja zrobię tak. Poczytujemy trochę. Ja chciałbym zmienić strony. O, wybór strony. Żeby były karne.
Ma strzela.
5 minut, ty, 5 minut aż doliczył.
Liczby kwitują to zagranie do bramki.
Dobra, ja chcę, żeby były karne. Ja wiem, że to jest cheatowanie, ale chcę po prostu, żeby były karne, bo chciałbym wam pokazać, jak w 14 roku się karne strzelało. Czekajcie, zrobimy jeszcze zmiany. No prawie sam strzeliłem, gdyby Cristiano nie strzelił. Gdyby Cristiano strzelił wtedy, a nie w słupek. Dobra. Isco oczywiście też wchodzi za Modricza. Za Modricza. I jeszcze możemy jedną zmianę dokonać, czy już nie? Wykorzystajcie limit zmian. Dobra, no to... On to Isco wszedł. Dobra, i teraz musimy utrzymać ten wynik do końca. 5 minut aż doliczył sędzia. Co jest bardzo dużo.
To chyba ostatnia akcja w tym meczu. Ostatnia szansa na to, by jeśli strzelą, odnieśli zwycięstwo. Dobre podanie.
Ty!
Jest szansa.
Co to było?
I znowu tylko napędzili rywalowi strachu.
No można krótko powiedzieć, że w rewelacyjnej formie strzelec.
Dobra, Iker, wybij trochę dalej.
Ważny moment.
Chicharito.
Niecelnie, ale
To były czasy, kiedy on tam grał w Realu. Czy ktoś jeszcze pamięta? Znaczy ulice nigdy nie zapomną, że...
Po 90 minutach gry wciąż remis.
I co? Dobra, remis i teraz... Jest, mamy tak. Klasyczna dogrywka, przepraszam. Złota bramka, rzuty karne. No to co? Oczywiście rzuty karne lecimy, nie? Nie, Cristiano będzie strzelał trzeci. Chicharito. <clears throat> Dobra.
Sam chyba nie wierzy, że strzeli.
Suarito. Nie strzel tego, chłopie. Lewy. Kurde, prawy znowu. No nic nie czuję go.
Kapitalnie go pokonał.
Ale jak tutaj się strzelało karne, ty? O Jezu, źle.
nie.
Dobrze strzeliłem, ale ja się bałem, że...
Strzał w jego wykonaniu.
Nie strzelił, Messi nie strzela, jak w finale pucharu tego, wiecie, co mają tam w Afryce swojej, Ameryce. Jest, strzelił!
Znakomicie strzelił.
No Xavi, nie strzel, błagam cię. Pójdziesz lewy dół. Kurde, Panenkes. Ej, dobra, ja strzelę. Cristiano. Ty strzelasz w środek. Tak jest, wiedziałem, że w środek to jest zajebista Dani Alves, ten co siedzi teraz w więzieniu. Tak jest, Iker.
Ten karny może zdecydować o zwycięstwie.
Zobaczymy.
Jest, mamy. Mamy, wygrywamy ten meczyk. Ojej, Cristiano.
Se recuerda a todos los aficionados que las entradas para el próximo partido
Iker. Wiadomo, trochę po oszustwach, ale wygrywamy.
y podrán ser
I co, widzowie, kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, komentarz, suba z dzwonkiem. I miło było powspominać rok 2014-15, prawda? To były piękne czasy.